Kochani, to ten czas, przyszedł czas na komiksową polecankę. Mamy dużo tomów od Spidermana po niezależne wydawnictwa i niezależne komiksy z Europy, kryminały, superbohaterowie oraz komiksy dla dzieci. Zatem zapraszam, otwieramy i sprawdzamy, co tu ciekawego jest i co ciekawego dla was będę polecał. Dzisiaj chciałbym zacząć od komiksu, który mnie najbardziej połamał. Połamał w sensie znakomicie rozłożył na łopatki. I tym komiksem jest Contrition. Contrition, wydany przez Nagle Comics, to jest kryminał. Kryminał, który dzieje się w Stanach Zjednoczonych, mimo tego, że twórcy nie są Amerykanami, zresztą możemy sobie przeczytać o nich, ja nie pamiętam, oni są z Hiszpan. Hiszpan. No zdecydowanie, Hiszpanie wzięli się za Amerykę. Ale opowiada historię małej miejscowości w Stanach Zjednoczonych we Florydzie, gdzie mamy właściwie spore stężenie przestępców seksualnych. Ze względu na prawo, które mówi, że oni nie mogą mieszkać w odległości tam bodajże 1000 stóp od szkoły, placu zabaw itd., itd. Więc tam dochodzi do pewnej zbrodni, to jeszcze raz pokażę, i powolutku zaczynamy śledzić dziennikarkę, która chciałaby relacjonować tę zbrodnię, chciałaby odkryć, co się za nią kryje, a przecież mówimy o przestępcach seksualnych, więc tak naprawdę nikomu na nich nie zależy, więc gdzie jest granica dziennikarstwa niejako? Gdzie jest granica, czy ktoś może się, granica powiedzmy wybaczenia komuś, kto zrobił straszne rzeczy, czy w ogóle możemy wybaczyć? I powolutku sobie podróżujemy. Wszystko jest w czerni i bieli, co sprawia, że jest to jeszcze bardziej, powiedziałbym, bolesne, smutne i dramatyczne. Historia jest naprawdę napisana. Ktoś napisał na jakimś forum, że w fincherowskim stylu. Ja bym nie powiedział, że to jest fincherowskie, bo fincherowskie jest znacznie bardziej depresyjne. A tutaj próbujemy zrobić naprawdę znakomity, mroczny kryminał, który jednocześnie wydaje się zadawać te pytania w sposób ciekawy i dający naprawdę fajne odpowiedzi. Bo nie kończy się tutaj tak, że aha, dobrzy są dobrzy, źli są źli, albo aha, jeżeli raz zrobiłeś coś złego, to już nigdy ci nie wybaczam. Nie, nie, nie. Odpowiedzi, ta skala jest znacznie szersza, skala szarości i ta szarość zresztą tutaj fajnie przebija. Zdecydowanie jeden z najlepszych komiksów, jakie przeczytałem w tym roku, pochłonąłem go w 3 sekundy, mega polecam. Zresztą, jak lecimy polecankami, to ja polecę sobie dalej i będę drugą polecankę dzisiaj dawał całkiem z innego świata, ponieważ to będzie Catwoman, Samotne Miasto. I to jest komiks, który teoretycznie dzieje się jako tak zwany Elseworld. Zresztą to jest ta nasza seria Black Label. Black Label DC oznaczało to, że są to komiksy dojrzalsze, poważniejsze, bla, bla, bla. Ale Poznajemy naszą Selinę Kyle, gdy wychodzi z więzienia po iluś tam latach, Batman nie żyje i świat się zmienił. Gotham się zmieniło. Co oczywiście wpłynęło także na naszą Catwoman, więc pytanie, jak ona na to zareaguje. O, przepraszam, dałem wam czarną okładkę tu. Więc komiks ten ma ten element, który ja uwielbiam w tego typu troszeczkę Elseworldach, że próbuję zastanowić się nad konsekwencjami. Gdy bierzemy nasz komiksowy świat, gdzie nikt nie umiera naprawdę, gdzie nikt nam naprawdę nie zostaje na zawsze, wiecie, poza wujkiem Benem to wszyscy żyją albo wracają z martwych, no to tutaj, gdy myślimy sobie, okej, będą prawdziwe konsekwencje świata, to mówię, ooo. Plus komiks, który będzie bawił się tym, że skoro mamy Catwoman, skoro mamy Batmana i tak dalej, no to oni będą elementami popkultury. Super pomysł. Więc jest to komiks niezwykle, ja wiem, to dziwnie brzmi, niezwykle wręcz poważny, smutny i dramatyczny, a jednocześnie mający przepiękne poczucie humoru. Cudowne i najbardziej uwielbiam tutaj w... Ja mam miłość swoją. Moją miłością jest Killer Croc, który najczęściej jest pisany po bardzo źle, ale tutaj dostaję historię, która jest świetnie zarysowany, świetnie stworzony. Zresztą jest rysowany i pokazywany i budowany na modłę tych starszych czarnoskórych osób z Harlemu, Brooklynu, którzy często przesiadują w barber shopach. Zresztą prześmiewał ich kiedyś też Eddie Murphy, co zresztą powinno być, tak powinien być rysowany, ponieważ Waylon Jones jest historycznie, w sensie to jest czarnoskóra postać, która niestety przez chorobę wygląda jak wygląda. Więc to w ogóle jest przepiękna rzecz, więc mamy tutaj dramatyzm, mamy tutaj świetne wyczucie komediowe, które przepięknie nam, wiecie, to jest ten element, gdzie nie wierzysz sobie, wiesz, ha, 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 żarcik, żarcik, BUM! W serducho i tak o. <laughs> Jest tutaj naprawdę sporo tego, więc jest to znowu też kryminał, bym powiedział, który w pewnych momentach pięknie bawi się postaciami komiksowymi, pięknie bawi się tą całą spuścizną DC, by dać nam jedną spójną, piękną historię, która jest takim Elseworldem, ale daje ci pewne closure, pewne domknięcie historyczne. Naprawdę wow, wow jest dobrym słowem. I zresztą, kurczę, no może ja zacznę tak od samych pozytywów, a dopiero potem do tych negatywów przejdziemy, negatywy na później. Ponieważ, dobra, to też negatywy na później. Mam tu jeszcze jedną rzecz, o której wam nie mówiłem, ja ją pokazywałem wielokrotnie na Instagramie, więc tu jeszcze przypominam. Nie każdy komiks mój omawiany, ja czasem po prostu o nim zapominam. Przeczytam, opowiem wam o nim na Instagramie, staram się każdy czytany komiks gdzieś na Instagram wrzucać, nawet jeżeli niespecjalnie mi się podoba, ale czasami zapomnę o nich wspominać tutaj. I dokładnie tak było z tym komiksem. To jest Parker. Patrzcie, jakie to jest wielkie swoją drogą. Parker to jest Darwin Cooke, ten ziomek, którego jak zobaczycie sobie, jedną jakiś stronkę, to od razu będziecie wiedzieć, bo znacie ten sposób rysowania. Będziecie od razu rozpoznawać, kto jest facet, który dostał taki cudowny projekt. Jest sobie Richard Stark, taki pisarz, który pisał właśnie opowieści o Parkerze. Te opowieści, te książeczki, te kryminały też zresztą, były ekranizowane wielokrotnie. Między innymi była Ucieczka z Alcatraz, jeszcze kilka innych filmów, więc w Parkera albo w postać, która była proto-Parkerem, czy też właśnie tym naszym głównym bohaterem, wcielał się między innymi Robert Duvall albo, Boże, teraz mi uciekł, Lee Marvin, jak go kojarzę z fantastycznej Brudnej Dwunastki? Parszywej Dwunastki. W każdym razie. I to, co tutaj dostajemy, to jest ekranizacja, to jest adaptacja powieści na język komiksu. Adaptacja, która jest bardzo sucha, która nie dodaje, a odbiera. Niejako, jeżeli to nie zostało opisane, to tego nie dodajemy w wersji komiksowej, czyli nasz Darwin Cooke nie rozmyśla, o dobra, tu opisał, że coś się zdaje, no to zróbmy tutaj więcej efektów jakichś. Nie, nie, nie. Jeżeli nie było pokazane w książce, jak na przykład Parker coś robi, to ja tego nie chcę dodawać, żeby to było suche, ale dzięki temu nie jakoś takie nie złe, takie pierwotne i żeby broniły się same słowa właśnie Richarda Starka. I to nadaje temu komiksowi cudowną wartość, bo czytasz go i czasami jesteś zahipnotyzowany. Zresztą czytasz, czasami masz po 10 stron bez słowa. No ja otwieram cokolwiek i patrzcie, i jest żadnego słowa. Po prostu dzieje się akcja. Nie dostajemy charakteru Parkera poprzez na przykład sporo dialogów, monologów, tego, co się tam dzieje wewnątrz. Znowu, otwieram, sama akcja. Ale dodatkowo Parker nie jest, moim zdaniem, postacią pozytywną. To nie jest, wiecie, ten cudowny bohater, który jest tym detektywem z Crime Noir, który nic złego nigdy nie zrobi. Nie, nie, nie. To jest kryminalista. Więc podążamy za kryminalistą, który jest cudownie rysowany, jest bardzo charyzmatyczny, ta twarz jest taka pięknie wyciosana i Darwin Cooke no, odnajduje się w rysowaniu świata, który śmierdzi latami 40., 50., który śmierdzi młodym Paulem Newmanem, bardzo młodym Donaldem Sutherlandem. I to, co cię przyciąga, to jest niesamowite. To jest komiks dla entuzjazmów strony wizualnej. Entuzjazmu strony wizualnej, która może się pławić, może się bawić. Nie musi być, wiecie, na każdej stronie po 9 kadrów, po 6 kadrów, czy jakkolwiek tam to będzie wyglądało. Niesamowicie ważna rzecz, jeżeli chodzi o takich prawdziwych, prawdziwych fanów wizualnej sztuki komiksowej, to dużo lepszej rzeczy tu nie znajdziecie. Zresztą dla osób, które kochają analizować komiksy i uczyć się, ok, w jaki sposób ilość kadrów wpływa na tempo czytania, to jest idealne dla was. Dla tych osób, które chcą zrozumieć, jak można właśnie poprzez ilość kadrów zmieniać, czy ja nagle zwalniam, czytam, a to nagle pędzi akcja i tak... I dosłownie zaczyna się inaczej oddychać czytając, to jest komiks, którym to złapiecie. Niektóre komiksy tego nie mają i niektóre komiksy totalnie się w tym gubią i próbowałby się analizować, to dużo tam do analizy nie znajdziesz. Idealne przejście, ale zrobiłem przejście do Spidermana, 9. już tom pisany przez Spencera.
Mam straszliwy z tym problem. Ja mega broniłem. Pierwsze tomy mi się super podobały. Podobał mi się sposób odwrócenia tego, co zrobione zostało między innymi przez Dana Slotta, przez Superior Spidermana, gdy Dr. Octopus był w ciele Petera. A tutaj dostajemy historię. Im dalej w las, tym bardziej ja się czuję zagubiony. Zagubiony dlaczego? Ponieważ fabuła pędzi, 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 pędzi. Odpychamy główny ark. Główny ark dotyczy tego naszego ziomeczka, który wygląda jak robal, który śledzi i nie pozwala zabić w cudzysłowie Petera, bo on ma dla niego jakiś plan. Pojawiał się, że Wilson Fisk nie może czegoś zrobić, że nie może zrobić czegoś ktoś tam inny, że Kraven i tak dalej. I to przesuwanie tego i wrzucanie w tym miejscu kolejnych wielgachnych akcji. Ledwo w ostatnim tomie mieliśmy ziomeczka, który jest w stanie przewidywać przyszłość. Teraz ten ziomeczek wraca i daje nam cudownie absurdalne rzeczy, które są głupie. Po prostu głupie. I on wraca do tego na kilka stron. Wraca ziomek, który był naprawdę pisany był w latach, nie pamiętam teraz, 70. czy 80. i był poważną postacią, która jak zabiła jedną osobę, to to było ważne. A tutaj nagle mamy... On robi sobie copycatów, pojawiają się kolejne osoby, które będą naśladować go i czujesz po prostu, czujesz niedosyt fabularny, jakby fabuła zapierdzielała, a jakbyś nie dostawał wnętrza tej historii. Historia dotycząca właśnie, on się nazywa Sin Eater, zjadacz grzechów. Sin Eatera powinna być rozpisana w ten sposób, że jest tutaj jakieś poczucie dramatyzmu, a nie, że w ciągu dwóch stron nagle mamy kilkunastu Sin Eaterów, nagle mamy efekty SF, czyli przywracanie ludzi ze zmarłych. To się robi nie tylko niewiarygodne, ale wręcz irytujące. I ja ten tom, tak jak ja staram się bronić Spencera, bo uważam, że ma świetne wyczucie do luzerów, świetne wyczucie do polityki, tak tutaj wydaje się on zagubiony. Jakby edytorzy powiedzieli, jeszcze nie możesz zakończyć historii, więc wymyślaj, a on po prostu wymyślał tak na prędce i nie miał jakiejś pewności do historii, którą tworzył i dlatego ta historia jest taka <sighs> nijaka. Nijaka to jest chyba najlepsze słowo. Smutno mi strasznie, bo ja kocham Spidermana, ale teraz inna rzecz, o której... To jest to samo wydawnictwo, czyli Nagle Comics. Ledwo co mówiłem, wow, jedne z najlepszych tomów, które czytałem w tym roku, a teraz tom, od którego się mega odbiłem, który może być dla was. Bo to jest miasteczko Ecce Nihilo, robią wielgachny karnawał, ponieważ tam mamy w tym miasteczku niepokoje, a ma wrócić Foligatto, czyli ziomek, który jest jakimś tam kastratem i śpiewakiem. Cała historia, jak widzicie, rysowana jest w sposób surrealistyczny momentami, brzydki. Mamy no, prawie turpizm bym tutaj powiedział, ale mamy wyolbrzymienia takie, że ja się czuję właśnie jakbym jakieś obrzydliwości takie totalne widział. Świat jest wynaturzony, brzydota jest na pierwszym planie i wizualnie jest to niepokojące, jest to wytrącające troszeczkę z takiego poczucia spokoju i i radości, ale jeżeli mam być szczery, historia absolutnie mnie zainteresowała. Jestem po przeczytaniu, wiecie, ja jestem historiowy. Ja muszę poczytać historię, historia jest ważniejsza niż rysunki. Tak tutaj, wizualnie nie mogę odmówić pasji i cudownego świata. Świat jest stworzony przepięknie, ale po przeczytaniu wszystkiego powiedziałem, no okej, jest to ciekawe doznanie, wizualne i tyle. Fabuła mnie nie obchodzi. Myślałem, że tu będzie jakaś ciekawa satyra na społeczeństwo i tak dalej. I może jest, ale jeżeli jest taka, jaką odebrałem, to jest dosyć oczywista oczywistość. To jest taka, wiecie, jak ktoś powiedział, że Barbie jest słabą satyrą, no to to jest mniej więcej ten poziom, jeżeli krytykowałeś Barbie. I nie wiem, i jestem odrzucony troszeczkę. Nie dlatego, że brzydota. Ja nie mam problemu z brzydotą w komiksie, to jest fajna zabawa. Ale jakoś czegoś mi tutaj zabrakło. Po prostu. Możliwe, że nie mam tego doznania, które powinno być tym pierwszym krokiem, że samo doznanie, tak jak w Parkerze, łapie cię i cię przyciąga. Tak tutaj tego nie miałem. Dobra, zostało tu kilka tomów. Ja muszę to chyba przyspieszyć. O dobra, to w ogóle zapomniałem. A, miałem o dwóch tomach mówić. Miałem jeszcze o ósemce mówić, o łowcach i łajdakach, ale wiecie co? A, łowcy i łajdacy, to powiem kilka słów tylko. Łowcy i łajdacy mają bardzo fajny pomysł, bo opierają się na relacji Spidermana z J. Jonah Jamesonem i o tym, w jaki sposób tam są ich dziwne relacje, jak teraz J. Jameson próbuje pomóc Spidermanowi. Mamy wywiad pomiędzy Spidermanem a pomiędzy J. Jonah Jamesonem, który jest na podcaście. J. Jonah, który staje się pracować dla takiego nowego BuzzFeeda, powiedzmy, czyli będzie pisał bzdury, będzie gadał bzdury, byleby robić kliki. I sama zabawa, i znowu, tutaj jest Spencer, który robi krytykę społeczną, krytykę polityczną, która jest fajna, ale ona jest upstrzona właśnie jakimiś durnymi nawiązaniami i gdy tylko pojawia się durne nawiązanie, to ja powiem, że jest słabo. Im więcej nawiązań takich, jest słabo. Pojawia się tutaj jeden potwór, który jest z przeszłości, powiedzmy to. Potwór z przeszłości, który jest, którym znowu, moim zdaniem, Spencer potrafi sięgnąć do potworów, które gdzieś były w historii Spidermana i wykorzystać. I to jest znowu super. Absurdalnie durne. A potem pojawiają się zwykli złoczyńcy. Ci zwykli złoczyńcy są tam kompletnie niepotrzebni i szczerze powiedziawszy, najlepsze są wszystkie strony ich spotkań. Spotkań po prostu pomiędzy J. Jonah a Spider-Manem i cały komiks, gdyby był tylko o tym, ja bym się bawił najlepiej. I to jest znowu ten problem, że dostajesz tutaj rzeczy, które są świetnymi pomysłami, z fajną zabawą i wykorzystaniem słabiutkich postaci czwarto-ósmoplanowych i nagle myślisz sobie, dobra, ale przecież mamy tutaj ten wielki ark. I to pogubienie się Spencera strasznie mnie denerwuje, bo ja kocham go, uważam, że jest naprawdę świetnym pisarzem. W każdym razie, o, może coś dla dzieci. Bum, dla dzieci. Wiecie co, ja to miałem już od roku mniej więcej. Myślałem sobie, komiks dla dzieci. Weźcie to walcie. To jest od Kaboom Kids swoją drogą. Chudziutka cholerstwo. Chudziutka cholerstwo, cokolwiek to znaczy. Ale to jest komiks, w którym nie mamy słów. W sensie mamy tylko obrazki, no nie?
I pomyślałem sobie, no co to jest za komiks dla dzieci i tak dalej. I to jest malutka historyjka o rybce, którą tutaj widzicie sobie. Jest rybunia. Uj, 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 uj. I my sobie podróżujemy. Ja nie będę wam pokazywał wszystkiego, ale my sobie podróżujemy razem z tą rybką i zauważamy, co się dzieje. Ona zostaje złowiona, jest sobie jakiś pan i to jest i troszeczkę taką komedia pomyłek jest oraz komedia slapstickowa. Ona powolutku z tego wyrwania z wody gdzieś się udaje i los ją pcha w najróżniejsze miejsca. I przyznam się szczerze, mimo tego, że czytałem to szybciutko, to gdy dobiłem do samego końca, to nagle powiedziałem sobie tak, ponieważ jest to co prawda komiks dla dzieci pisany, ale tak naprawdę to jest świetna historia. To jest świetny sposób opisania bardzo spójnej historii, tylko wizualnie, bez żadnego wpisywania słów i sam pomysł, sama oś historii, która tutaj jest zawarta, to jest coś, co teoretycznie można byłoby zawrzeć, uwaga, na jednej stronie komiksu. A to zostało tak pięknie rozbudowane, że nie czujesz, że jest tutaj chociaż jedna zbędna strona. Przepiękna rzecz. Ja to odłożyłem, bo pomyślałem, pff, co to dla mnie starego dziada, a szczerze na końcu się wzruszyłem i miałem taką maluteńką łezkę tutaj. Zatem mega polecam wam Bota 9. Dobra. Lecimy dalej, zostały mi trzy rzeczy, to może Supermanik. Supermanik, który tutaj przejmuje Taylor, Tom Taylor, ziomek, który robił między innymi, ja tu zawsze patrzę za siebie, ponieważ oczywiście mówię o Injustice, seryjkę Injustice. I to jest kiedy, to jest ten tom, w którym kilka lat temu, gdy on wyszedł po angielsku, była ogromna, ogromna walka, ludzie krzyczeli, zresztą w internecie, na Twitterze, teraz na Xie było, o Jezu, ten komiks się nie sprzedaje, to będzie upadek, go woke and go broke, ponieważ tutaj się dowiedzieliśmy właściwie, że młodziutki syn Supermana jest bi. I to było takie, o kurwa, o Jezus Maria. I dostaliśmy pocałunek jeszcze, o Jezus Maria. I centralnie było pół internetu prawicowego zesrane, że ten komiks się nie sprzedaje i tak dalej. Oczywiście okazało się, że to jest jeden z najlepiej sprzedających się, jeden z takich najciekawszych. I dostajemy tutaj historię, gdzie mamy młodego właśnie syna Kal-Ela i ten syn ma być inny od tatusia, prawda? Ponieważ tatuś będzie musiał w pewnym momencie uciec i to mieliśmy budowane od kilku tomów. Justice League musi lecieć gdzieś tam. Co więcej, on był w przyszłości, nasz syn Kal-Ela był w przyszłości, dowiedział się w pewnym momencie urywa się historia o Supermanie. Dlaczego? Co się stało? No i dochodzimy do tego momentu w historii i będziemy musieli zostawić młodego samego, no nie? Młody będzie sam i młody będzie musiał być troszeczkę inny od taty. Co więcej, młody jest urodzony na ziemi, więc on ma trochę inne obowiązki wobec ziemi. I fajne jest to, że tutaj na początku, w pierwszym tomie, wyraźnie Tom Taylor próbuje nam zbudować charakter Johna, który będzie samodzielny, który będzie odróżniał go od taty, ale jednocześnie będzie oparty na tych samych fundamentach, no nie? Na zasadzie właściwie na papa Kenta, właściwie dziadka Kenta, że te amerykańskie zasady, ta idea wolności, bezpieczeństwa i tak dalej, te rzeczy będą gdzieś w Johnie. I to jest super, bo to udało się Taylorowi w tym pierwszym tomie znakomicie i czujesz Jak to głupio zabrzmi, ale pociąg do tego bohatera, do tego Supermana. Czujesz tą jego chęć bycia czystym, dobrym, zmieniającym świat i próbę takiego balansowania, jak daleko mogę zmienić świat, jak bardzo mogę wpłynąć, żeby nie stać się, uwaga, uwaga, znowu wracamy do Injustice, właśnie faszystą, który decyduje o wszystkim, będę zakazywał i tak dalej. Bardzo fajny to, bardzo dobre wprowadzenie. Nie mówię, że od razu będzie dalej super i tak dalej, ale fajne wprowadzenie do świata i ciekawe wprowadzenie także oczywiście do tematu politycznego, bo pojawia się inny kraj i pytanie, czy John ma prawo chociaż po prostu polecieć i całkowicie zmienić ustrój w danym kraju. Fajne. Dobra, zostały mi dwie rzeczy, to szybciutko chociażby. Non-Stop Comics wydało... Ja uciekłem troszeczkę, bo ja po drugim chyba tomie odpadłem, albo po trzecim, nie pamiętam. I wróciłem sobie przypadkiem, leżało mi na kupce, powiedziałem, a przeczytam sobie. Coś zabija dzieciaki. I po pierwsze, nie, no wiecie, nie przywróciłem sobie, nie przypomniałem sobie, co działo w czwartym, piątym, albo trzecim, czwartym, piątym, tylko wszedłem od zera. I jestem w szoku, jak dobrze się bawiłem na tym tomie. Nie potrzebowałem wiedzieć, co się wydarzyło pomiędzy pierwszym albo pierwszym, drugim, a piątym, żeby podążać za naszą bohaterką, która poluje na potwory, która ratuje dzieciaki i która wkurza pewną równowagę, która jest w tym takim dziwacznym światku polujących na potwory, którzy jednocześnie polują na siebie i o których my, zwykli ludzie, nie powinniśmy wiedzieć. Fascynujące, świetnie napisane, bardzo szybko i tempo jest naprawdę znakomite. I ta nasza dziewczynka, nasza nastolatka z pierwszego tomu jest tutaj rozpisana no przepięknie. Więc najprościej polecam wam, jeżeli jest, powiem tak, bo pewnie czyta, jeżeli ktoś z was ogląda tą serię, to pewnie będzie wiedział, pamiętał moją ocenę pierwszego tomu. Tak tutaj mogę powiedzieć, że jeżeli po mojej pierwszej ocenie wy ocenialiście go wyżej, no to piąty tom będzie dla was lepszy jeszcze, więc wy będziecie go jeszcze bardziej doceniać. A jeżeli odbiliście się od pierwszego, to kto wie, czy nie warto wrócić, bo naprawdę ta historia się fajnie rozkręca i z mojej perspektywy, ja nawet nie mam ochoty teraz wracać do trzeciego czy czwartego, bo ja się dobrze bawię po piątym i ja mogę sobie szósteczkę dalej czytać, kompletnie nie potrzebuję wracać. To jest akurat ogromny plus tego sposobu pisania przez Jamesa Tyniona. Zostały mi tak naprawdę dwie rzeczy, bo chciałem wam jeszcze pokazać sobie, że gdy akurat nie poluję, to czasem sobie upoluję jednak coś. To jest omnibusik, pierwszy omnibusik naszego Silver Batmana i Silver Age, gdzie dostajemy najbardziej powalone rzeczy. Silver Age to jest oczywiście srebrna era, gdzie Batmanowi czasami się zdarza ubrać się w strój, który jest tęczowy, czasem się wybrać w kosmos, walczyć z wielgachnym gorylem, pojawi się smok. Cudowne są tutaj rzeczy, pojawia się właśnie Batgirl, przepraszam, Batgirl, albo Batgirl, albo Batwoman.
Przepiękna rzecz, uwielbiam tego typu staruszki i fajnie, że dołącza to do mojej kolekcji. Ale na sam koniec zostawiłem coś, o czym mówiłem już kilka razy na Instagramie, więc po raz kolejny o Instagramie mówię. Pisane zresztą także przez Toma Taylora, ten sam ziomek, co teraz pisze Supermana, w sensie to, co omawiałem, to jest powrót Nightwinga. Nightwinga, który w pewnym momencie stracił pamięć, pracował dla super wielkiej tajnej organizacji, był międzynarodowym szpiegiem. Oczywiście mówię o Nightwingu, który najpierw był Dickiem, był naszym małym Robinkiem. I to jest historia, która nie tylko jest znakomicie pisana, ale jest także przepięknie wręcz rysowana. Właściwie co okładka albo co jakiś ładny dwustronicowa rozkładówka, to dostajesz coś, co jest piękne kopnięcie. Więc jesteśmy w tym jego Blüdhaven i problemy, które się dzieją, zauważcie sobie, ja po prostu otwieram na czymkolwiek i nagle mamy na rozkładówce pokazane, jak nasz Nightwing się porusza. Tutaj nie tylko pisanie jest na najwyższym poziomie, ale właśnie także rysowanie. Ja po pierwszych stronach miałem już tak, że odpadłem totalnie, na zasadzie musiałem zrobić przerwę. Dlaczego? Bo na pierwszych stronach mamy sytuację tak bardzo uliczną, ale ja uwielbiam, gdy wracamy do małych problemów, bo gdy mamy małe problemy, to nasi bohaterowie stają się czasami udaje nam się uwypuklić jakieś problemy, jakieś cechy charakteru, to jest przepiękne. I tutaj mamy po prostu ziomeczka, który patrzy, no kurna, jakieś debile katują psa. No to kurna, jestem Nightwingiem, bum, w tych ziomeczków, więc ja od razu jestem, wiecie, już jestem złapany, a potem ten piesek go gryzie. I ja jako osoba, która też się z tym zmaga, bo mam na przykład znajomych znajomych, to nie są moi znajomi, znajomych znajomych, którzy pozbyli się psa, bo drapał, kretyni totalni. Ja nie będę wam mówił, nie podam imienia, kretyni totalni. I nie powiem, jakich używali argumentów, po prostu kuwa odpowiedzialni rodzice. Puh. Ale gdy to się stało i on po prostu, wiesz, ugryziony przez psa, wziął go, no kurna, no boisz się, tak. No tak, tak dokładnie jest. Przestraszony pies ugryzie cię, bo się boi. To nie jest powód, żeby się go pozbyć i tak dalej. Więc ja od razu po tym powiedziałem, dobra, mój komiks, kocham cię, nienawidzę wszystkich innych, jesteście najlepszy i uwielbiam cię, Nightwingu. W każdym razie ktoś kiedyś powiedział, że ta wersja Nightwinga to jest sprowadzenie go do troszeczkę takiego bardziej śmieszkowego Daredevila, między innymi pisanego przez Marka Waida na przykład. Ja nie wiem, czy aż tak bym się zgodził, ale mamy to sprowadzenie go na, w cudzysłowie, ulicę. Bardzo dużo nawiązań do komiksów, memów, popkultury. Macie tu to jest komiks dla fanów komiksu, czyli dostaniecie tu tak dużo nawiązań do wcześniejszych komiksów, ale nie na zasadzie musisz znać, ale po prostu to będziesz wiedział wizualnie, do czego nawiązujesz. Zresztą, jak gdzieś tutaj pokazywałem chyba to tło, no to mamy oczywiście do serialu Batman z lat 60., że czujesz ogromną miłość do bohatera u autora i zresztą u rysownika także. I tak troszeczkę jest. Ja nie chcę wam tutaj zdradzać nawet fabuły, bo fabuła, wbrew temu się wydaje, nie jest aż tak istotna. Tutaj ważniejsze jest Jak bardzo prawdziwy wydaje się Nightwing. Ja nigdy nie ukrywałem tego, że nienawidzę właściwie żadnej wersji Robina młodego, którym jest Damian Wayne i gdy widzę takiego Dicka, to jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. W sensie utożsamiam się z nim, widzę to, jak bardzo on jest delikatnie inny od Batmana, a jak bardzo jest efektem wychowywania przez Batmana. Dobra. Nagadałem się, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Pamiętajcie tradycyjnie, że znajdziecie te moje mini recenzje i to, co czytam na bieżąco na Instagramie, więc tu jeszcze raz linczek do Instagrama. Pamiętajcie też pisać mi o tym, co powinienem zrecenzować. Staram się brać wasze rzeczy i wpisywać sobie na listę. Mam tutaj kupę zresztą komiksów koło siebie i staram się też czytać ją przynajmniej chociaż troszeczkę na bieżąco. Ja wam w każdym razie bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału i my widzimy się następnym razem tutaj, czyli na Brodach z Kosmosu. Na razie.